iPhone siedemnaście dostępny już w przedsprzedaży. Dokonamy zakupu takiego urządzenia i dodatkowych akcesorii, a nawet różnych urządzeń od Apple. Najważniejsze pytanie, gdzie znajdziemy najlepszą ofertę? Na stronie Apple, sprawdźmy to. pięć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za najtańszą opcję, sześć tysięcy trzysta za wersję Max. My bierzemy regularną wersję Pro, różne kolory. Dostępny dwa trzy tygodnie wersja, no właśnie, ta kolorowa, a czarna standardowa szybciej siedem dziesięć dni. Czy mamy dodatkową jakąś ofertę? Brak, więc tutaj żadnych, można powiedzieć, promocji nie ma. A co jeśli chodzi o inne sklepy, które również sprzedają to urządzenie? Sprawdźmy sobie w Media Expercie i tu już mamy mocniejszą ofertę, bo mamy tak, promocję na głośnik mobilny, gdybyśmy tego chcieli, dwieście złotych taniej. Słuchawki do dwieście złotych taniej przy zakupie, tylko nie wiem, które słuchawki. Szkoda, że nie aplowskie, najnowsze, to byłoby bardzo fajnie, no niestety. Tutaj tej opcji nie ma, tu są jakieś takie słuchawki niskiej kategorii, to nas nie dotyczy, ale możemy sobie lampy pierścieniowe czterdzieści złotych taniej. Źle się to kojarzy, no ale okej. Czy chcesz sobie wybielić, czy... Bo była taka pani na S, co wybiela. To nieważne, to nie o tym jest to wideo. I pakiet ochronny instalacji, to zupełnie jest nam niepotrzebnie. Możesz zyskać środki na nowy smartfon, czyli sprzedajesz im swój stary smartfon i oni odliczają ci to od ceny końcowej, ale jest to sprzedaż niekorzystna w porównaniu do ceny rynkowej. Tylko że wystawiając na Allegro czy O L X-ie narażamy się na tak zwaną cebulę. Ludzi raczej yy, skrajnie upierdliwych, którzy będą się dobijać, bo przykładowo gdybyś wystawił cokolwiek poniżej ceny rynkowej, przykładowo taki iPhone szesnaście może dzisiaj kosztować, no standardowa wersja, no nie wiem, dwa tysiące złotych powiedzmy, prawda? Może tyle kosztować, używany, roczny. Wystawiam go za pięćset złotych i na sto procent będzie ktoś pisał, czy sprzedam go za czterysta albo za trzysta. Na sto procent. Nie ma takich ludzi, że ym, tak chcę, dziękuję, do widzenia, uciekam, żebym się nie rozmyślił. Tylko będzie się targował, no. I to jest normalnie uprawianie, no nieważne, lecimy dalej, no. Głośniki mobilne, to już mówiliśmy, termin jest prawidłowy, a dla wersji... Ale ten mi się bardziej podoba, powiem wam, tylko że dłużej na niego trzeba czekać. Ten jest zajebisty. No. Co, co dodatkowe jakieś yy, promocje nie ma, więc lecimy dalej na stronę X komu, a w X komie zaproponowało nam starszy model, co jest całkiem niekulturalnie. Nam chodzi tylko i wyłącznie o zamówienie iPhone'a siedemnaście, który na dzień dzisiejszy w błękicie jest dostępny i odbierz go dziewiętnastego. Jest to urządzenie, jakby nie było, dostępne, a w pomarańczy Chwilowo niedostępny, granatowy. Czy mamy dodatkowo jakieś promocje? Ochrona od uszkodzeń, kradzieży, awarii pogwarancyjnej. To standardowa sytuacja, to nie jest promocja. Promocja, klikamy. Odkup, czyli też można odkupić urządzenie. Tu widzimy jakieś akcesoria, pokrowce, ale kosmicznie drogie, po dwieście, po trzysta złotych za pokrowiec. To jest czysta abstrakcja. Tego nie będziemy praktykować, ale oczywiście będziemy praktykować słuchawki aplowskie, na które jest promocja. No niestety, zarezerwuj swój egzemplarz, składając zamówienie przy sprzedaży, możesz maksymalnie jedną sztukę dowolnego na osobę, zamówienie będą realizowane chronologicznie. Czyli nie masz absolutnie żadnej promocji. Kolejny, chyba już przedostatni, a może nawet i ostatni sklep typu i Euro R T V A G D. Mamy tutaj, no mamy coś, czy to nie, czy też praktycznie nie ma e, nic. Dostawa, o i tutaj jest dostępny, pięćsetka jest na czas, darmowa dostawa e, dziewiętnastego września, dwieście pięćdziesiąt chyba tak, no niby jest dostępna, no widzisz, to jest. A są tu jakieś raty? Wejdź do strefy Apple. O i co tutaj mamy? A w strefie Apple, no nie ma za wiele. Nie widzę tutaj możliwości ratalnych, no bo to jest też ważne. Zobaczmy jeszcze raz. W piątek o piętnastej wariant. Oglądam na propozycję ratalną w Media Expercie i niestety nie widzę tutaj rat takich zero. Są raty zwykłe. Kiedyś jeszcze o godzinie czternastej były, a teraz już ich nie ma, więc tutaj te raty są wykluczone. To może poszukajmy jeszcze gdzieś indziej. I jest, mamy tutaj raty do dwudziestu jeden rat, proszę Państwa. No, bardzo jest to interesujące. Raty są w Santanderze, więc pozwolimy sobie to obliczyć. I proszę bardzo, mamy możliwość dziesięciu rat, mamy możliwość dwudziestu rat i w dwudziestu ratach wychodzi nam trzysta trzydzieści cztery złote. To bardzo dobra, moim zdaniem, oferta. Konkluzja, nie ma zbyt wielu ciekawych promocji na to urządzenie, jedynie mniejsze sklepy oferują coś więcej. Ja już dokonałem zakupu, czyli najnowsze słuchawki AirPodsy Pro trzy, jak i iPhone. Kolor zdradzę dopiero, gdy otrzymamy urządzenie. Kupiłem oczywiście na raty bez pierwszej wpłaty, ale dlaczego? O, tutaj sobie kliknij. Dlaczego? Gdzieś tu będzie wideo. O, gdzieś, gdzieś tutaj. O, tutaj, no. Napisz w komentarzu, gdzie ty kupiłeś swojego najpiękniejszego i jaki kolor iPhone'a. Pozdrawiam i polecam.